Bary? Dobrze pamiętam?
Coś za jeden?
Wi, sąsiad z góry. Pamiętasz mnie? Gadaliśmy kiedyś o samochodach. Zachwycałeś się wtedy Mizutani Shion. Ja stwierdziłem, że to gówno dla pozerów.
Takiego złoma bez gustu łatwo się nie zapomina.
Tak na mnie wtedy spojrzałeś, że zacząłem rozważać przeprowadzkę na Badlandy.
Pamiętam. Czego chcesz?
Konfliktowa i protekcjonalna polityka zagraniczna prowadzona przez urzędującą prezydent Myers. Z innych wiadomości, biotechnika ogłosiła kolejny spektakularny przełom w genetyce odtwórczej. Udało się przywrócić trzy gatunki.
Sprawdzić, co u ciebie. Twoi koledzy mówią, że nie wychodzisz z domu. I chyba wiem dlaczego. Widziałem już to spojrzenie. Tacy jak my często patrzą w ten sposób.
My? Nie wyglądasz na gliniarza.
Nie tylko gliniarze tracą ludzi. Gdy jesteś wojownikiem, widujesz śmierć niemal codziennie. Łatwo się przyzwyczaić, dopóki nie trafi na kogoś, kogo dobrze znasz.
Obywatele Turcji przygotowują burzy piaskowej, która wkrótce nawiedzi.
Ty też, co? Wchodź.
Meteorologowie prognozują, że groźne opady przeniosą kilkanaście ton promieniotwórczego pyłu z terenów niegdysiejszej Syrii, Iraku i Iranu. Tereny te, które zostały zniszczone w trakcie tak zwanej Wielkiej Samobójczej Wojny, pozostają głównym źródłem zanieczyszczeń popromiennych dla pobliskich krajów Europy oraz Azji Bliskowschodniej.
Odpuść, co?
Po przerwie przyjrzymy się najnowszemu modelowi trampek od Avante, dostępne w Night City już od poniedziałku.
Ja też niedawno kogoś straciłem. Był dobrym kumplem.
Jak to też? A, chodzi o Andrew. O nim też ci powiedzieli? Mój najlepszy przyjaciel. Znałem go całe życie. Jedyna osoba, której mogłem się zwierzać z tego całego gówna.
Czyli w N C P D jest tak samo chujowo jak zawsze, co?
Kiedyś jeden typ z Maelstromu zabił młodego chłopaka na moich oczach. Tak dla zabawy. Nic nie mogłem zrobić. Skurwiel był chroniony przez korposów.
Klasyka.
Nasz komendant dostał w łapę od życzliwego darczyńcy i nagle okazało się, że dzieciak sam odstrzelił sobie głowę.
Na twoich oczach.
Coś się wtedy zaczęło. Nie mogłem już dłużej. Parę miesięcy później umarł Andrew i wszystko szlag trafił.
Nie miałeś z kim rozmawiać o problemach w pracy? A Petrowa i Mendez?
Petrowa chce dobrze, ale nie umie gadać o takich rzeczach, a Mendez ich nie rozumie. Uważa, że gliniarze muszą być twardzi. Nie zniesiesz widoku zmasakrowanego dziecka? Widać, masz słabe geny.
A jednak powiedziałeś im o Andrew.
Szczerze, mocno się nad tym zastanawiałem. Zresztą nie wiedzą wszystkiego. I bardzo dobrze.
Jak właściwie zginął Andrew?
Normalnie zmarło mu się ze starości. Zresztą nie ma się co dziwić, był tylko trochę młodszy od mojej babci.
Śmierć ze starości? W Night City? Powinieneś mu wystawić jakiś pomnik. Niech świeci przykładem.
<laughs> Urna w kolumbarium musi wystarczyć.
Czyli Andrew był dla ciebie bardziej dziadkiem niż przyjacielem.
Hmm. Tego bym nie powiedział. Był dla mnie takim, czy ja wiem, wspomnieniem z dzieciństwa. Przypominał mi o babci, o naszych rozmowach, o czasach, kiedy wszystko było na swoim miejscu. Był ostatnim śladem tych czasów.
Mendez gówno wie o życiu. Każdy ma swoją granicę, nawet on. Po prostu jeszcze do niej nie dotarł. Ty dotarłeś.
A jeśli ma rację? Może na serio mam słabe geny? Zawsze przeżywali tylko najsilniejsi.
Jeśli nie czujesz żalu, to znaczy, że strata nie ma żadnego znaczenia.
Może i tak. Dzięki za rozmowę, Vi. Muszę sobie to wszystko poukładać.
Jasne. Trzymaj się.
Aby oczyścić korytarze wodne na potrzeby handlu, musimy bez wątpienia wywrzeć nacisk na światowe rządy. Im szybciej się za to zabierzemy, tym lepiej. I na tym kończymy dziś.
Ty nie gadaj, że to tylko... Czwartek, piątek, wszystko mi jedno.
O!
You are standing in a place of eternal rest. Lighting candles and spray painting are strictly forbidden.
Jest źle. Jeśli ten cholerny żółw był jedyną rzeczą, która jeszcze trzymała go przy zdrowych zmysłach.
Widzę, że zaczynasz łapać.
Muszę powiedzieć jego kumplom. Może jeszcze nie jest za późno.
Wiesz, jak jest. Gdy zbyt długo patrzysz w otchłań, otchłań zaczyna patrzeć w ciebie. Barry widział w życiu wystarczająco dużo gówna, żebyśmy mogli zastosować tę metaforę.
A, to ty. Gadałeś z Barrym? Postanowił się w końcu ogarnąć?
Jak matkę kocham. Mendez!
Hej, a co właściwie wiecie na temat tego zmarłego przyjaciela Barry'ego?
Nie za wiele. Rzadko o nim mówił. Kiedyś wspomniał, że tylko on jeden potrafił go wysłuchać. Cieszę się, że miał kogoś takiego.
Barry jest w marnym stanie. Tak marnym, że wolał gadać z żółwiem niż z wami.
To miało być śmieszne, czy jak?
Wprost przeciwnie. To cholernie smutne. Barry źle znosił pracę w policji. Kpiłeś z jego problemów, więc o nich nie mówił. A poza wami miał tylko Żółwia. Najlepszego kumpla. Pamiątkę po babci. Przynajmniej póki nie zdechł.
Nie wierzę, kurwa nie wierzę. Robisz mnie w wała? Raz, raz, decyduj.
Chcesz dowodu? Nagrobek w kolumbarium mówi sam za siebie.
Ale dlaczego nas okłamał? Mówił o tym żółwiu, jakby chodziło o normalnego gościa.
A jakby zareagował Mendez, gdyby Barry wyznał, że gada ze zwierzętami?
Jezu. Barry. Myślałem, że dramatyzuje, że zaraz mu przejdzie. Muszę z nim pogadać.
Najwyższy czas. Dzięki za pomoc. To dla ciebie.
Enjoying the weather? Average temperatures this month in Night City have remained within human
Barry, kurde. Chcesz pogadać? Petrowa mówiła, że twoja ostatnia sprawa była ciężka. Szef kazał ci milczeć, nie? Miałem kiedyś podobny przypadek. Dzieciobójstwo. Gość był w zarządzie Petrochemu, więc korposi przejęli sprawę. Ciągle jeszcze pamiętam koszulkę tego małego. Zielona, z takim śmiesznym żółtym kotem.
In the event of acid rain, those with respiratory issues are advised to
Trzeba kontynuować. Czuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby
Że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby